Kiedy wreszcie twoje serce wolne będzie, cały świat nagle zmieni swe oblicze, jasny blask otuli cię, otworzysz oczy.
Księżycowe ujrzysz plamy kolorowe, łany chmur, pędzlem słońca malowane w cudny wzór. Zamilkniesz, bo to cię zaskoczy.
Bóg uśmiechnięty od chmury do chmury, delikatny jak spływająca po policzku łza, patrzy na nas z góry. Tu na ziemi w skrawki nieba można zmienić szare dni, bo radosne serce śpiewa ile sił pochwały pieśń nad zwykłą trawą.
Swoje dłonie Bóg wyciąga, ty w nich toniesz, teraz wiesz. Najważniejszy jest miłości cichy szept. Zniknęły gdzieś wszelkie obawy. Nie bój się, tylko kochaj, rób co chcesz, tylko kochaj. Bóg uśmiechnięty od chmury do chmury, delikatny jak spływająca po policzku łza, patrzy na nas z góry.
Kiedy wreszcie twoje serce wolne będzie, dobry Bóg niepojęty, uśmiechnięty będzie mógł zamieszkać w nim.
Niewiarygodne.